To on pod X-em ma takie, że tak pięściami bije, tak tuk, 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 tuk. Yy, I wtedy bardzo dużo obrażeń zadaje, nie? A ten takiego czegoś nie ma. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Ark Survival Evolved z hybrydami. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku zabiliśmy sobie małpkę i zabiliśmy sobie pająka, także mamy już trzy bosiki za sobą. I teraz tak, zastanawiałem się, czy nie pokonać sobie Fenrisulfra. Ale w sumie z drugiej strony, no to jedyne, co bym, co bym dostał tak użytecznego z tego Fenrisulfra, to jest element. Niby miałbym tego Mjolnira, ale tak naprawdę no to w życiu nigdy nie dałbym rady go użyć tutaj. Bo nigdy nie wbiję sto dziewięćdziesiątego poziomu. E, jeśli chodzi o znalezienie wszystkich run, to, to nie jest jakiś duży problem, no ale no, no, no nie znajdę, no, no, w sensie nie znajdę, no nie zdobędę sto dziewięćdziesiątego poziomu. Musiałbym się przenieść na wszystkie inne mapy i pozabijać wszystkie bossy, a to trochę, no, no, no trochę niemożliwe, e, bo to nie o to chodzi w tej serii. Więc yy, olać Fenrisulfra, a te główki z bossów, Alf, i tak będziemy potrzebowali na bossy z hybryd. Więc teraz będziemy się skupiać właśnie na bossach z hybryd. Ja szczerze mówiąc nie wiem nawet, jak to znaleźć tutaj, ale na pewno mamy Acro, Savage Acro, a może jest Savage, będą więcej takich? Nie. Summon. Mhm. Też jest tylko jeden summon. To, to jakie jeszcze bossy są tutaj z tego? No dobra, nieistotne. W każdym razie możemy sobie zrobić fabrykator w końcu. Yy, replikator, przepraszam. Tylko teraz się w sumie zastanawiam, chyba będę musiał to wszystko przenieść. I tu sobie na środku postawię replikator. No bo tak naprawdę warsztatu i fabryk... Co tu jeszcze zostało? Warsztatu i fabrykatora tak naprawdę nie będziemy potrzebowali. O kurde, jaki wielki jest ten replikator. Zapomniałem sobie go zmniejszyć w, w ustawieniach. No dobra, trochę tu przez ścianę wystaje, ale nie szkodzi. No dobra, w takim razie ja sobie przygotuję kilka rzeczy. Mutator teoretycznie możemy odblokować, ale jeśli chodzi o propagator, to potrzebujemy sto jedenasty poziom, a ja tego sto jedenastego poziomu no nie wbiję jakoś szybko. Muszę znaleźć sto run i wylewelować Chibi do końca. Trochę to potrwa. No dobra, na razie tym się nie będziemy przejmować. Mutator nam wystarczy w zupełności. Oprócz tego zrobię sobie może dedyki i zrobię sobie przede wszystkim ee, Gacha Gabagera, o. I chyba postawię go na suficie jakoś.
Zobaczymy, czy się zmieści. Trzy godziny później. Dobra, słuchajcie, zrobiłem sobie shielda, a musiałem y, ustawić sobie troszeczkę większy zasięg tego shielda, bo no nie, nie wystarczył. A przy okazji, jak już grzebałem w tych plikach, to zmniejszyłem sobie rozmiar <laughs> replikatora i chyba troszeczkę przesadziłem.
Chłopie, coś ty zrobił.
<laughs> Jaki malutki! Eee, dobra, w każdym razie zrobiłem sobie dedykowane schowki. I w sumie dedyki, słuchajcie, mogę sobie tutaj tak postawić, o. Nie, będę sobie mógł tutaj dookoła chodzić. Tu jeszcze to przeniosę, może sobie to wydłużę tutaj w tę stronę. No ej, w sumie nie głupi pomysł. Nie głupi pomysł. Dobra. Słuchajcie, ale to, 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 to takie budowanie, to, to ja wiem, że was to nie interesuje za bardzo. Ja sobie tutaj będę pomalutku gdzieś tam coś tam budował, ale my zajmijmy się już yy, poważnymi rzeczami. To jest, yy, chciałbym zrobić nowego Urban Feara. E, zrobiłem sobie też mutator, to zrobiłem w pierwszej kolejności, żeby tam całego elementu nie zużyć i tak dalej. Zrobiłem sobie mutator. Tutaj będziemy musieli... O kurde! Myślałem, że to jest do zmiany, a ja puściłem puls. Tutaj się zmienia. God damn it! Swaps the gender of nearby dinos. No i to jest to, co chciałem zrobić. Eee, w razie czego, jakby nam, wiecie, wyszedł Urban Fear samiec, to będziemy mogli zmienić jego płeć. No dobra, zacznę craftować już D N A. Słuchajcie, idealnie mi się zmieściły tutaj dwa gawagery. Eee, jedną gachę wyrzucę chyba na... O. Oho. No co z tego, że się gawager zmieścił, jak gacha się nie zmieści. God damn it! No dobra, no tu sobie jakoś postawię te gawagery. Tutaj z tego, z tego miejsca akurat tutaj w ogóle praktycznie nie korzystam, więc myślę, że będzie idealnie. Jedna gacha będzie robić organiczny polimer, druga gacha będzie robić pył elementowy. No ale dobra, no to nie jest nasze zmartwienie. Słuchajcie, ogólnie zrobiłem w poprzednim odcineczku hybrydę Feroxa, więc mógłbym zrobić teraz taką dużą hybrydę Feroxa. Tylko że potrzebujemy jajo Triceratopsa, a ja chyba tricków nie oswajałem. Więc sobie oswoimy parkę tricków. W międzyczasie będę szukał gigiełków. Prawdopodobnie zabiję komendą dzikie dinki, żeby się respiły nowe. Dobra, mamy jednego trajka. pięćdziesiąty poziom. Hmm, czy ja chcę? Nie, skorpiona chyba nie będziemy używać. O. Au.
Eee, kurde. Nie mogę go trafić. O. Eee, synek, synek. Kurde, a ten synek co tu robi? Dobra, jeden kibelek. I idę samczyka szukać. Kurde, gryf, dawaj tu. Kurde, tu jest samiec, ale strasznie duży level ma. Dobra. Bronto, odsuń się. No właśnie, teraz jak mamy dedyki, mógłbym brontozaura oswoić. W sumie. Bo z modem Kraken's Better Dino Brontozaur zbiera e, wszystkie materiały. Metal może zbierać, kamień może zbierać. To wam w sumie mogę pokazać, jak to działa. A z dedykami nie musimy się martwić o wagę tego dinozaura, nie? Eee, dobra, mamy gościa. Dwa kibelki. To w sumie mógłbym... Z... Oj. To w sumie mógłbym znaleźć jakiegoś brontozaura na szybko. A tamten się już oswoił. No to bierzmy go. Eee, Bronto, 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 sto pięćdziesiąty level, sto pięćdziesiąty... O, niedaleko jest. To byśmy mogli brontozaura oswoić. Dobra, do tego skorpiona użyję. Ej, patrzcie, dał mi jakiegoś buffa. Ten Ferox. Coś zrobił. Coś zrobił ten Ferox. Ale nie wiem co, tak zatańczył i takie dziwne te były promienie od niego. Pięć przysmaków! O ja pierdziu. Dobra. To jak się oswoi, to wam pokażę mniej więcej, jak to działa. Eee, z dedykami przede wszystkim, nie? Chociaż większość z was pewnie już wie. A dobra, Brontozaur się oswoił. Dobra, to czekajcie, to zróbmy... Dobra, musimy zrobić coś takiego. Dedicated Storage Interface z moda S plus. Szkoda, że na przykład z Acro nie leci serce Gigełka. To by było, kurde, tak fajnie, łatwo farmić te serca. Dobra, teraz kurde, żeby się okazało ten, żebym, żebym, żebym ja się teraz nie pomylił, nie? Żeby to kurde faktycznie się zbierało tutaj te materiały tym brontozaurem, bo kurde... Będzie źle. Będzie źle. Ja pierdziu, nic nie widzę. Dobra, berki zbiera, słomę zbiera.
O. Na C zbiera kamienie. Ale nie zbiera kamienia, tylko zbiera krzemień. No i no to jest taka uboga wersja yy, Tek Stridera, nie? No bo zobaczcie, on tak dość powoli to zbiera, nie? Strider by tu huknął raz i by wszystko dookoła zebrał. No ale wiecie co, no. Stawiamy sobie taką skrzynkę. Dajemy aktywuj. Yy, dajemy upload list everything. I wszystko nam za chwilę powinno stąd zniknąć, nie? O, waga się zmniejszyła, wszystko nam zniknęło, tylko nasionka zostają. Fajna sprawa, nie? Zrobimy sobie tą hybrydkę teraz. Tylko najpierw muszę jeszcze D N A wykraftować, więc lecę zobaczyć tam, gdzie metal zbieram i przetestuję sobie tego brontozaura tam. siedemset metalu ze skałki. E, to fajnie zbiera metal. No ale zobaczcie, mogę przejść sobie tu środkiem, nie muszę się obracać do tych skałek chyba. I on wszystkie na boki będzie rozwalał. E, no nie jest taki zły, nie? Stridera na Fjordurze nie oswoimy, ale brontozaurem można zawsze materiały jakieś pozbierać, także spoko. No dobra, ale wracamy, słuchajcie, do ciekawszych rzeczy, także lecę do bazy. Eee, zrobimy sobie tą hybrydkę, pozbieram gigiełki jeszcze i zrobimy sobie jeszcze na koniec Urban Feara. A w ogóle tak jeszcze, jeszcze zanim polecę, bo ja sobie tu pozbieram materiały. W sumie nie potrzebuję mu dawać w wagę, nie potrzebuję mu w zdrowie, nie potrzebuję energii, więc ja mu dodam wszystkie punkty w prędkość ruchu. Zobaczmy w takim razie, jak on szybko chodzi. No i teraz to mi się podoba! Teraz można zbierać materiały, kurde. <laughs> Brontozaur z prędkością yy, ruchu. Super, super. No dobra, słuchajcie, zobaczcie, tyle metalu udało mi się nazbierać. Tyle kamienia. Kamień wykorzystamy dla gach. Dobra, mamy to. Cyk. No i to jest duży ferox. Można bez siodełka. No ale w sumie on wygląda jak ferox, nie? Tylko głowę wydry ma i, i rogi. <laughs> Ale super on wygląda. Skacze. Jak ferox. Ale szybki, on się rozpędza chyba. Ale mało bije. Charming Intimidation. O, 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 o. I jakiś buff. Otter Bonding. dziesięć procent damage'a. Improve stamina and health regen. Ej, tylko wiecie co? Ferox. Ej, on go zaatakował. Patrzcie, on go kopie, ten mały Ferox. Patrzcie, patrzcie, co on robi. Siup, siup, siup.
Ej, ale kozacki jest ten mały Ferox! Widzieliście, jak on karateka jest? Kurde, jak go tam siup, siup, siup kopał. Kurde, tu z ogonka, tu tego, tu tego. O ja pierdziu, ale kozacki. Dobra, ponazywajmy stetinki. No dobra. Nazwałem Brontozaura i nazwałem tego Feroxa. E, Tricków, tricków nie będę nazywał. Jeszcze będziemy mieli Urban Feara dzisiaj, mam nadzieję, więc sobie przetestujemy to. Wiecie, jaki jest tylko jeden mały minus? Ferox normalnie, jak jest duży... Co to jest? Kurde, nie wiem, teraz nie sprawdzę. To on pod X-em ma takie, że tak pięściami bije, tak tuk, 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 tuk. Yy, I wtedy bardzo dużo obrażeń zadaje, nie? A ten takiego czegoś nie ma. Ej, to jest jakaś szarża, nie mogę się zatrzymać. O, zatrzymałem się. Na prawym przycisku mam jakąś szarżę. A i dopiero jak puszczę prawy, to się ten... Spróbujmy w tego skorpiona wbiec. A, energia mu się skończyła. God damn it. I on wbił tylko jeden poziom. Oh man. A, i musimy znowu prawy wcisnąć i on wtedy zaatakuje. Albo nie? Eee. Ej, ale ten mały Ferox, patrzcie jak on wywija, jaki on karateka jest, ale kozak. Ej, czemu ja nie mogę atakować? No dobra, mogę atakować. A oprócz tego... O, o. Bigo, bigo, bigo! A oprócz tego mój mały Ferox, kurde, wywija. Ej, ale super. No a oprócz tego daje mu zwiększoną regenerację zdrowia i zwiększa mu atak, ten mały Ferox temu dużemu Feroxowi. Więc fajne kombo, nie? Fajne kombo. Na pewno warto coś takiego sobie spróbować, przetestować, zrobić. I ten <laughs> mały, kurde, jak on wywija tam na tych plecach. Siup, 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 tu, lewa, prawa, kurde, tu, kolanko, kurde, z ogonka. Ale on super jest. No ale dobra, w takim razie, kurde, to przygotuję sobie materiały, no i zbieramy serduszka gigełków, no. Taki jest cel, więc no nie wiadomo ile to potrwa, ale będziemy musieli to zrobić. Tylko że szczerze, ja nie pamiętam, gdzie się Urban Feara robi, nie? Bo chyba tutaj się go nie robi.
Na pewno nie tu, chyba tutaj. Tutaj musimy Operation Urban Fear zrobić. Fertilizer... Jak to nie mam? A gdzie są moje lasiocheloraptory? Um... Ej, zgubiłem lasiocheloraptory. Tutaj mam, ale to są same samce. Ach, kurde, bo patrzę, bo ja mu zmieniłem nazwę, dlatego go nie mogłem znaleźć. <laughs> Dobra, nie było tematu. A ja mam tu jajo. No ale dobra, i tak tych jajek... No w sumie nie będę potrzebował tych jajek, kurde, więcej. Nie wiem, czemu nie wyciągnęło mi tego jaja, no ale dobra, nieważne. Eee, to i... A, i tu się go robi. No dobra. No dobra. W takim razie spoko, to sobie kraftujemy. Ja lecę, słuchajcie, poszukać jeszcze gigełków. Prawdopodobnie wpiszę komendę na zabicie dzikich dinków i, i będę szukał, latał, aż w końcu znajdę. Mamy skaner, więc powinno być prościej. O, jest jakiś gigełek. sto czterdzieści pięć R gigełek. Ja pierdziu, normalnie bym go oswoił, ale chyba go zabijemy. Eee, karchy nie ma żadnej, więc lecę po gigełki eee, i zrobimy sobie Urban Feara. Kurde, dwadzieścia pięć punktów atak ma ten gigeł. Mocny, mocny. No ale dobra, zabijam go. Ale bije mocno, ja pierdziu. Mocarny ten gigełek. I ładny, nie? Ładne kolorki miał. No ale dobra, serduszko dla mnie ważniejsze niż gigełek. Szczerze mówiąc, od gigełka lepszy jest karcha moim zdaniem, więc no. I tak gigełków nie oswajam na tej, w tej serii.
Trzy godziny później.
No dobra, słuchajcie. Mam Urban Feara. I teraz ciekawe, <laughs> czy wyjdzie nam samica. Ty wyszła samica, nie musimy płci zmieniać. Ha! No tak, no teraz jak mam mutator, to tak wychodzi, nie? Teraz jak mam mutator, to tak wychodzi. Dobra, w takim razie spróbujmy sobie je rozmnożyć, aczkolwiek yy, rozmnażanie hybryd wygląda tak, że mamy jakąś tam szansę na yy, zrobienie zapłodnionego jajka. Więc oby nam wyszło zapłodnione jajeczko. No i dupa. I piętnaście minut musimy czekać. Ja pierdziu. W każdym razie, teraz jak mamy Urban Feary i możemy sobie je rozmnażać, to ja bym sobie przygotował armię Urban Fearów. No i może w następnym odcineczku zrobilibyśmy sobie Akro, żeby już bić tego bossa z modów. Możecie mi dać znać w komentarzach, jakie jeszcze bossy tutaj są, bo ja szczerze mówiąc nie mogę tego znaleźć tutaj. Więc możecie mi dać znać. Też będziemy się przygotowywać pomalutku do tych bossów. Ja będę musiał sporo acrocantosaurusów zabić, żeby, żeby zrobić sobie tego summona. Eee, no ale to myślę, że to nie jest jakiś duży problem. Pofarmimy i poszukamy i, i znajdziemy. Ja sobie poczekam na jajeczko. Zrobimy sobie e, Urban Feara z przywiązaniem i sobie go przetestujemy. Ewentualnie mogę go porównać do tego gościa tutaj na pierwszym poziomie, jak, jak to będzie wyglądać. Więc czekam, aż w końcu wyjdzie mi zapłodnione jajeczko.
Trzy godziny później.
No dobra, słuchajcie, po długim czasie A F K mam trzynaście jajek, aczkolwiek to nie są wszystkie jaja z rozmnażania, bo czasami jak parka jest koło siebie, to one same od siebie składają takie nie, nie, niezapłodnione jajeczka. E, ale no trochę tych jajek mi się niezapłodnionych wykluło. E, później kurde stałem A F K, A F K, A F K i teraz się okazuje, że mam dwa jajeczka. Wyklujmy sobie je szybciutko. Ile to się robi? czterdzieści sekund. A gdzie to drugie? O kurde, jak daleko poleciało. Dobra. Miejmy nadzieję, że wyjdą dwie samice, kurde. Jakby wyszły dwie samice, to by było super, bo bym sobie je też wyrzucił i bym mogły sobie składać jajeczka. Bo chyba z sześć, może siedem razy wyszło niezapłodnione jajko, więc kurde, szansa na to jest chyba niewielka. Więc im więcej samic, tym lepiej. Przetestujemy sobie takiego gościa z przywiązaniem i przetestujemy sobie wtedy tego gościa też bez przywiązania. A, tylko że on będzie jeszcze długo, długo dorastał. W ogóle jedna rzecz, chciałem wam jeszcze tutaj pokazać. Mamy tutaj Redwood, Eco Trees Redwood Crafting. Ultra został przywołany. What? Ty kurde, dwie samice, ale jaja, ale mam szczęście teraz. W sumie kurde, nawet jakby wyszły samce, to mógłbym mutatorem zmienić płeć. Ej, ale one będą bardzo długo dorastać pewnie, nie? Ultrax Renovator został przywołany i co za każdym razem jak go będę wyrzucał, to będzie wy wyskakiwać taka wiadomość? W sumie ej, nie, szybko dorastają w miarę, już jeden procent jest. No ej, w miarę szybko dorastają, to super. Dobra, ale wracając do tego, bo ja myślałem, że coś zrobię dekorację tak poza odcineczkiem, ale zobaczcie, że tutaj jest yy, Redwood Tree. Do tego mamy platformę. No to zróbmy taką. I mamy Tree Sap, yy, Tap Eco Trees. Zróbmy cztery. Ciekawe, czy to można podłączyć.
I zobaczcie, możemy sobie takie wielkie redwoodowe drzewo tu postawić. Nie wiem, postawię je tu. Siup. I mamy redwoodowe drzewo w tym. Ale platforma? Kurde, ej, szczerze, chyba za małe drzewo zrobiłem, czekajcie. <clears throat> A ciekawe, czy można je podnieść. Czy już na stałe zostanie mi to drzewo? Czekajcie. Redwood tree, może takie potrzebujemy duże. Kurde, cztery wziąłem. No, dobra, jedno chcę, jedno chcę. Jeszcze jest small red, redwood tree. Dobra, wydaje mi się, że to będzie to. Ta, takie wielkie drzewo trzeba zrobić. Eee, dobra, postawię je z drugiej strony. Może koło gach? Ale to dużo miejsca mi będzie zajmować. Dobra, tu je postawię. Ło, kurde, to wystaje tam fest wysoko. Ej, ale dalej nie mogę zrobić tej platformy. Kurde, ej, to ja już nie wiem, po co takie rzeczy mogę craftować. Myślałem, że specjalnie czekałem na was, żeby wam to pokazać. W sumie to zostawię, bo to ładne drzewo jest. A, a tu kurde, tak, tak, tak średnio bym powiedział, o co tu chodzi z tymi platformami. Po co ja mogę to zrobić i platformy, skoro nie mogę i tak drzewa postawić? A zróbmy małe drzewo jeszcze. Nie no, małe drzewo to nie. To jest za małe drzewo. Dobra. Jednego sobie wyrzucę, od razu ustawię tego. Tego gościa schowam na razie i wyciągnijmy je tutaj. Przetestujemy sobie je na pierwszym levelu. Ten ma przywiązanie. Kurde, nie mam wody. Trudno, poradzimy sobie bez wody. Chyba szybciej biega. Po tysiąc bije. Bez punktów. Okej, ładnie, ładnie, ładnie. Zobaczmy, on ma pięćdziesiąt pięć tysięcy H P, a ten ma czterdzieści sześć tysięcy H P. Dobra, czekajcie, stańmy nim z boku. Później porównamy sobie przyrosty. To ten dziad bez przywiązania. No bije po osiemset. No to w sumie nie jakoś bardzo dużo. Nie jest jakaś duża różnica, nie? Po dziewięćset. No tamten bił po tysiąc trzysta nawet widziałem hitki niektóre, więc... No w sumie nie, no jest różnica, jest różnica. Eee, ten ma cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt, dostaje dwa tysiące, no niecałe dwa tysiące, tysiąc osiemset H P. No i sto czterdzieści siedem, siedemnaście procent. Kurde, żebym teraz nie walnął jakieś gafy. E, ale chyba tak. A ten?
Ma tyle H P? No powiedzmy pięćdziesiąt sześć tysięcy. Ma pięćdziesiąt osiem, czyli ponad dwa tysiące. I obrażenia dwadzieścia procent. Dobra, teraz fajna sprawa w sumie, bo mamy tego Dinka, a on leczy procentowo. A na Urban Feara nie działa buff. No to niedobrze. Dobra, ale czekajcie, tego bez przywiązania wyrzucę sobie, żeby jajeczka składał. A tamtego spróbujemy wylewelować i zobaczymy, jak będzie bił. Tutaj lata nam hybrydka, więc dużo poziomów jesteśmy w stanie wbić. Wystarczy tego H P, kurde. On ma piętnaście tysięcy H P, no chyba go hybryda nie zabije, nie? Ej, kurde, patrzcie, ile ja mu punktów dałem w atak? dziesięć. I on już po trzy tysiące bije. O kurde, ej, tu dwie hybrydki się zre... Ile tych hybryd się tu zrespiło? O kurde. Jeszcze Raptor Alpha. Dobra, rzucimy se Rage'a. Po tysiąc więcej bijemy. Ciekawe, czy to się skaluje później z punktami, jak dodamy więcej. Pewnie tak. Bo jaki, jaki to jest? E, kurde, nie było tam chyba procentów żadnych napisanych. Zastanawiam się, czy wszystko w atak pakować, bo ja nie jestem pewny, jak ten akro wygląda, jak walka z tym akro wygląda, z tym sa- Savage Acro. Czy nie, nie, czy nie przydałyby się nam jakieś punkciki w H P też. Więc ja może nie będę wszystkiego rozdawał. Dodam tyle. Już po dziesięć tysięcy bijemy. To mi się kurde podoba. To mi się kurde podoba. No i taką armią jeszcze sobie wyobraźcie, że ten, że on będzie miał mating boosta, nie? Czy tam jak się to nazywa? Że jak jest parka koło siebie. No to, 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 to jeszcze więcej będzie bił. Więc to jest w sumie ciekawostka. No dobra, mamy potężne dinozaury do walki, więc tak jak mówiłem wcześniej, dajcie mi znać, jakie tutaj są bossy, a na następny odcineczek ja prawdopodobnie przygotuję sobie tego Savage Acro. Może być. Dobra, niech składają jajeczka. Mamy trzy samice, także super. Te jajeczka teraz będą bardzo, bardzo szybko nam się produkować. Ja sobie prawdopodobnie zrobię armię Urban Fearów, no i zabijemy sobie bosiki. Eee, no ale póki co, to by było tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!